Podstawy hamowania na motocyklu. Przede wszystkim nie zawsze hamowanie to najlepszy pomysł. W miarę nabierania doświadczenia zorientujesz się, kiedy lepiej ominąć przeszkodę, niż przed nią hamować. Zasada pierwsza. Większość siły hamowania pochodzi z przedniego hamulca. Odpowiada on za 70 do 90% skuteczności hamowania, dlatego że podczas hamowania masa motocykla przesuwa się do przodu, zwiększając nacisk na przednie koło, jednocześnie zwiększając przyczepność. Delikatnie, ale zdecydowanie ściskamy klamkę, nigdy gwałtownie jej nie szarpiemy. Tylny hamulec wspomaga i stabilizuje szczególnie przy niższych prędkościach. Na śliskiej nawierzchni może być bardziej użyteczny. I uwaga, zbyt mocne użycie tylnego hamulca może zablokować koło i spowodować poślizg. Jak hamować skutecznie? Przy normalnym dojeżdżaniu do świateł równocześnie używamy przedniego i tylnego hamulca, z tym, że przedni naciskamy mocniej, a tylny delikatniej. W przypadku hamowania awaryjnego zaczynamy od nacisku na przedni hamulec, jednocześnie używając tylnego. Nie ściskamy klamki gwałtownie, lepiej mocno, ale progresywnie. Pamiętajmy, że w motocyklach z ABS-em pozwalamy systemowi działać. Kiedy usłyszymy i poczujemy na klamce charakterystyczne chrupanie, nie puszczamy hamulca. Pozwólmy ABS-owi robić swoją robotę. Jeżeli w motocyklu nie mamy systemu ABS, to kiedy koło zaczyna się ślizgać, natychmiast odpuszczamy hamulec.